Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Witam wszystkich w mojej kolejnej audycji kulinarnej. Przy mikrofonie Dorota Bilecka. Dzisiaj zaprezentuję sałatkę z tortellini, z tym, że jest to inna sałatka. Ona się trochę różni od tamtej sałatki, która, którą Ala Witek prezentowała. Otóż, mm, po pierwsze, tortellini potrzebne jest z mięsem. Na paczkę tych tortellini idą z dwadzieścia dekagramów szynki, jeden ogórek zielony, taki raczej mniejszy, dwa pomidory, jedna cebula, puszka kukurydzy. Najpierw zacznę od ugotowania tychże tortellini, a potem w międzyczasie będę przygotowywać resztę, resztę przypraw. Tortellini się gotuje tak jak, nie wiem, makaron. Mniej więcej tyle samo czasu. Ja sobie umyję ogórki i pomidory. Oczywiście ogórki sobie obiorę, znaczy ogórka. Pomidory oczywiście obieram z takich tych szypułek, które one mają. Będę kroiła wszystko w kostkę. Zaraz mi się zacznie chyba woda gotować. Słuchajcie, jak pomału kuchenka gotuje coraz ciszej. Bardzo pomału zaczyna się gotować. Zacznę już sobie ogórka obierać. Przygotowałam sobie woreczek na różne śmieci, żeby już było po prostu łatwiej, żeby nie latać ciągle do kosza. I wszystko, tak jak wcześniej już wspomniałam, kroję w kosteczkę. Na pewno nie w drobną kostkę, tylko raczej taką średnią bym powiedziała. Ważne jest, żeby nie kroić tak bardzo drobno tego, no bo to ma być sałatka, to nie ma być jakiś przecier warzywny. O, teraz woda się gotuje, zaraz to spróbuję zademonstrować. Tak to słychać. Teraz już to dorzucę. No i teraz sobie mogę ogień zmniejszyć, bo już się tam spokojnie gotuje. Więc go sobie zmniejszę. Ze dwa, dwa przeskoki. Nie będę chyba za bardzo mówiła ile co w tej kuchence, bo ona jest bardzo dziwna i stawiam, że mało osób coś takiego ma. W każdym razie mogę sobie kroić dalej.
Pewnie z piętnaście dwadzieścia minut. Będę, będę to kontrolować w każdym razie, więc będę na bieżąco mówić, jak to y, wygląda, jak to się zachowuje i tak dalej. No i oczywiście jeszcze na początku nie powiedziałam tak oczywistej sprawy, którą są przyprawy, tak? Już potem do sałatki. No ale to w sumie jest jakby oczywiste, bo w każdej sałatce się przyprawy daje. No ale warto wspomnieć. Ogórki kroić skończyłam. Ja sobie zajrzę do tego tortellini mojego. No jeszcze. To teraz zacznę kroić pomidory. Też w kostkach. Ja to często makaronu nawet nie próbuję. A to tylko tak mam z makaronem. Niestety, niestety. W sumie ziemniaków mało gotuję, więc trudno, żeby tak było z ziemniakami, ale y, rozpoznaję twardość makaronu po, po tym, jak ta łyżka w środku się tam obija. Teraz mi się dość tak solidnie objęła między tortellini, więc wiedziałam, że to nawet bez próbowania, że to jest jeszcze nie to. Idę zobaczyć te tortellini. Czy to już, czy nie? Myślę, że już. Dobra. Ja sobie go teraz przepłuczę wodą. Wrzucę już to do miski. Przepis, który mam, nawet nie mówi o przepłukiwaniu tych pierożków, ale myślę, że lepiej będzie. A reszta smak, no to też będzie pewnie. O, jak już to będę doprawiać, no to też, też to się dużo zmieni, więc... Bo i tak tam idzie szynka, więc będzie też tam element mięsny. Ja sobie jeszcze tu wrzucę kukurydzę. Oczywiście muszę ją odsą-, odsączyć z tej wody, którą ona tam ma. I wsypuję do miski z produktami. Jeszcze skroję jednego pomidora. Potem się pewnie zajmę cebulą, a na końcu się zajmę szynką, którą niestety mam w plasterkach, więc sobie jakoś poradzę. Wygodniej by było mieć ją w kawałku, ale w plasterkach też może być. No i fajniej skroić pomidory tak, znaczy w sumie wszystko. Tylko pomidory się rozpadają <laughs> bardzo, że najpierw w paseczki, a potem je wszystkie pozbierać i dopiero kostkę. Okej, no to teraz pokroję sobie cebulę. Najpierw ją obiorę, potem ją umyję. Cebulę przecinam na pół wzdłuż. Teraz wcinam w cebuli ogonki wszelkie z jednej i z drugiej strony.
W drugiej połowie tak samo. No to ją teraz zaraz obiorę. Cebulę sobie wziąłem dość dużo. Będę miała trochę krojenia. No dobra, cebula jest obrana. Będę ją przepłukać i mogę kroić. O ile nie zacznę płakać. <laughs> I cebula też w kostkę. Cebulę skończyłam na całe szczęście. No i szynka jeszcze mi została. Najpierw paseczki, a potem kosteczki. Wrzucam majonez do miski z sałatką. To jest taki słoiczek około dwieście pięćdziesiąt gram. Taki w sumie raczej z tych mniejszych majonezów. Dodam sobie go teraz tak pomału, żeby go trochę też rozmieszać, żeby trafił do całej zawartości. A trochę tego się narobiło. Dam sobie cały słoiczek, bo lubię. A ja akurat lubię trochę majonezu w sałatce, więc poza tym to będzie chyba też tak akurat. Tu jeszcze cebula swój sok puści. Zaraz ją sobie doprawię. Solą i pieprzem oczywiście. No i sałatka będzie gotowa. Też nie za dużo tej soli, bo już szynka trochę ma. Trochę też do makaronu dałam, więc pieprzu można trochę więcej. No i to pomieszamy. Z mojej strony to by było już wszystko w tej audycji. Dziękuję za uwagę.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.